Cześć Wam. Dzisiaj filmik pilotażowy o misji, którą zdecydowałam się rozpocząć razem z moim chłopakiem, z Tomkiem. Misję tę <laughs> nazwałam tak dosyć wzniośle w 90 dni do nowego ciała. No i jest ona z motywacją dla tej misji było to, że naoglądaliśmy się rewelacyjnych efektów osób, które wzięły się za siebie, za swoje ciała, zaczęły stosować dietę i programy ćwiczeniowe różnego typu. Jest ich mnóstwo, p90x, 30 dni z Jillian i Insanity i różne tego typu sprawy. No i postanowiliśmy iść ich tropem. Także nasza misja składa się z dwóch takich głównych podmisji. Pierwszą z nich jest dieta, bo bez diety wiadomo nic nie ma. Dieta stanowi większą część ewentualnego naszego przyszłego sukcesu. Nasza dieta jest dietą zdrową, opierającą się na produktach prostych, jak najmniej przetworzonych, zgodną z wytycznymi P90X, chociaż nie do końca, o czym zaraz opowiem. I tu mam taką ściągę, żeby było Wam łatwiej widzieć cokolwiek. Przygotowałam takie coś, tak do góry nogami. <laughs> No i zacznijmy od rozkładu makroelementów. Tutaj jest dieta przygotowana na mnie, 1800 kalorii. Tomek je 2400, wiadomo, jest mężczyzną, ma większe spalanie, jest troszeczkę większy, no i z tego to wynika. 50% moich dziennych kalorii mają stanowić białka, to daje nam 900 kilokalorii do zjedzenia, czyli 225 gramów białek. Powiem szczerze, jest mi trochę ciężko tyle zjeść, trochę to też kosztuje, dlatego zamieniłam sobie stosunek z tłuszczem, ponieważ 40 gramów tłuszczu to jest po prostu nic, to występuje w paru jajkach i kawałku cycka z kurczaka i już limit przekroczony. A mój organizm lubi mieć troszeczkę więcej tłuszczu, lubi zjeść orzechy, awokado i jest mi z tym lepiej, lepiej się czuję, więc trochę tu sobie zamieniłam. Węglowodany mają stanowić 30% mojej dziennej dawki kalorii, to daje nam 540 kilokalorii, czyli 135 gramów. A tłuszcze powinny 20%, czyli 360 kilokalorii, 40 gramów. Jak wiadomo, 1 gram węglowodanów bądź białek to 4 kilokalorie, a 1 gram tłuszczu to 9 kilokalorii, stąd wynikają te stosunki. No i tak jak mówiłam, ja sobie tutaj zamieniłam. Teraz źródła. Źródłami białka u nas są oczywiście chude mięsa, jajka, ryby, twaróg, jakieś rośliny strączkowe, ewentualnie kasze, które też tam mają kilkanaście, 14 około procent białka niektóre i też należałoby je liczyć. Węglowodany to głównie warzywa, trochę owoców i to, co w nabiale, strączkach się znajduje. Węglowodanów jako takich klasycznych źródeł, czyli ziemniaków, chleba, cukru nie spożywamy praktycznie. Troszeczkę jemy chleba na śniadanie tam co trzeci dzień powiedzmy, albo płatki owsiane, ale tak to staramy się nie. A tłuszcze to tłuszcze te Jak najzdrowsze, z jak największą zawartością kwasów omega-3, ponieważ ich nam ciągle potrzeba. I tłuszcze pochodzą u nas z ryb, z jajek, z orzechów, awokado i z olejów. Oleje tutaj mamy rzepakowy, z orzechów włoskich, orzechów laskowych, wszystkie tłoczone na zimno. Nie smażymy, tylko w postaci sałatek ich używamy oczywiście, tych tłoczonych na zimno. Do smażenia ewentualnie mamy taki psikacz i sobie psikamy olej rzepakowy, ale to już ten rafinowany taki, który nadaje się do smażenia. No i druga część naszego planu to są treningi. Trenujemy zgodnie z rozpiską P90X, ponieważ jest to program, na którym się tak skupiamy. Troszeczkę wchodzi nam treningów dodatkowych, typu jakiś basen, rower, no i spacerów dosyć dużo, my dużo łazimy, zwłaszcza ja. Często lubię zamiast kupić bilet tramwajowy za złotówkę leść sobie przez parę kilometrów, no ale to już taka moja specyfika. Rozpiski P90X są w programie P90X, który można sobie kupić, można dowiedzieć się też wielu informacji po prostu z różnych tam źródeł od osób, które to ćwiczyły i próbować ćwiczyć tak samo. Są to ćwiczenia takie głównie, powiedziałabym, siłowe, trochę przeplatane cardio, trochę przeplatane jogą. Jeden dzień jest na odpoczynek bądź stretching. My planujemy robić ten stretching, bo trochę nam tego potrzeba. Ja osobiście nie jestem w stanie za bardzo zgiąć się do swojej <laughs> nogi, jak stoję, więc stretching się naprawdę przyda. No i teraz tak, tego filmu są dwa cele, dla których nakręciłam ten film. Pierwszy jest taki, że chciałabym po prostu Was poinformować, że takie coś się będzie działo, że mam zamiar co miesiąc, myślę, że co miesiąc wrzucać filmiki z informacją, jak nam idzie. A druga rzecz to jest, żebyście powiedzieli, co byście chcieli w tych filmikach widzieć. Ja planuję zamieszczać postęp centymetrów i postęp masy. Masa nie będzie się zmieniała raczej drastycznie, bo jest to program nie nastawiony na gubienie masy, ale na gubienie tłuszczu i troszkę robienie mięśni przy tym. Tyle, ile się da na ujemnym bilansie energetycznym, ale trochę tam ma nam powstać. Ale centymetry mam nadzieję, że będą leciały. Taki jest nasz cel, po to to robimy. No i oczywiście po to, żeby po prostu mieć lepszą kondycję i więcej siły. No, jeżeli macie jakieś sugestie jeszcze, to proszę o nie. Mam oczywiście zamiar nakręcać filmiki dotyczące tego, co jemy, czyli różnego rodzaju przepisy na dietetyczne potrawy zgodne z tą dietą, bądź po prostu dietetyczne i czasami rzeczy typu poszerzacze, jak będą jakieś tam imprezy, bo planujemy robić sobie 2 cheat meale w tygodniu, ale tylko cheat meale, nie cheat day'e.
Które no, mają się mniej więcej zgadzać w ilości kalorii, troszeczkę tam dodać, ale nie takie, że 2000 kalorii na jedno posiedzenie, a jestem w stanie coś takiego zrobić, dlatego mówię o tym. No i mam nadzieję, że te cheat meale będą przyjemne i też będę o nich nakręcać jakieś filmiki, jeżeli będę robiła coś bardzo ciekawego. Planuję też nakręcać coś o jadłospisach i coś o pielęgnacji ciała, bo chciałabym się wziąć za kudły, ale to osobne filmiki, dowiecie się więcej na ten temat. Także proszę o komentarze, proszę o kciukowanie, jeżeli jesteście zainteresowani całą akcją i dzięki za uwagę.